Rol, rola kolorów w grach komputerowych. Kurczę, nie, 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 nie rozmawialiśmy ostatnio o kolorach. Mówiliśmy o dźwięku i muzyce w grach komputerowych. Także kurde, w sumie bez kitu. Nie zastanawialiśmy się jeszcze na, tym, na tych streamach moich na temat kolorów, które występują w grach komputerowych. Także to może być giga dobry materiał z racji tego, że mówię, zastanawialiśmy się już nad dźwiękiem, nad muzyką, nad oprawą graficzną, ale takim samym stricte kolorem, no pada, padającym też światłem też się zastanawialiśmy. Ale kurczę, same w sobie kolory, a to jest giga ważne, jakby nie patrzeć. I to widać po na przykład No Rest for the Wicked. Kolory występujące w No Rest for the Wicked są piękne, są wspaniałe. Przecież ta gra przez tę tą jaskrawość tych kolorów, o, jest cudowna, no jest świetna. Naprawdę nie mogę się doczekać, jak ta gra wyjdzie z tego Early Accessu, wyjdzie już jako pełnoprawna gra i zagramy w nią na streamie. O, ta gra jest po prostu cudowna, no jest świetna, no. Ale to samo w sumie, nawet teraz grając o Darkest Dungeonie, no muszę wspomnieć o tym Darkest Dungeonie z racji tego, że też się zakochałem w Darkest Dungeonie, przez to, że teraz go ciągle ogrywamy. To kolory występujące w Darkestie są też świetne. No, mistrzostwo, dosłownie. Ta gra jest w ogóle taka rysunkowa właśnie, można powiedzieć. Ta, ta grafika jest taka właśnie jakby rysunkowa. I to jest świetne. Ten, o, te postacie są tak cudownie narysowane. Wspaniałe. Dobra, lecimy z materiałem.
Zapewne wielu z Was nie może sobie wyobrazić malarstwa bez jego podstawowego elementu, czyli kolorów. Twórcy od bardzo dawna posługują się różnymi barwami, przypisując im odpowiednią rolę. Z historii sztuki wiemy, że Rzymianie łączyli kolor czerwony z władzą i dominacją. Właśnie dlatego we wielu dziełach kultury odnoszących się do tego okresu zaobserwować możemy dominację koloru krwi. Natomiast w starożytnej Grecji szaty zdobiono różnymi odcieniami barwy niebieskiej. Kolor jest w pewnym sensie medium, które niemal zawsze niesie ze sobą kod kulturowy, który będzie oddziaływać na ludzką świadomość. Dobór odpowiednich barw w obrazie nie jest bez znaczenia, jeśli twórca chce uzyskać wrażenie spójności i sprawić, aby dzieło było przyjemne w odbiorze. Jeśli kolory zostaną źle użyte, widz może nie dostrzec istotnych elementów, które chciał przedstawić malarz. Podobnie sytuacja ma się z grami. Kłócić się możemy nad tym, czy gry komputerowe to już sztuka, czy jeszcze nie. Jednak nie możemy zaprzeczyć, że przy ich produkcji biorą udział prawdziwi artyści zajmujący się różnymi specjalizacjami. Kluczową rolę przy tworzeniu świata przedstawionego odgrywają graficy, którzy tworzą koncept arty. To właśnie ich często utożsamia się z archetypem artysty. Grafika koncepcyjna czasem odbiega od tego, co widzimy finalnie w grze. Jest to związane z tym, że twórcy w trakcie tworzenia swojego dzieła postanawiają zmienić niektóre elementy. Jednym z najlepszych przykładów jest zmiana wyglądu głównego bohatera Kingdom Come Deliverance, Henryka. Tak oto w grze możemy ujrzeć postacie czy też całe lokacje, które różnią się z tymi przedstawionymi w grafice koncepcyjnej. To, co często pozostaje bez zmian, to oczywiście klimat produkcji, który utworzony jest przy pomocy odpowiednich kolorów.
Dobra, idealnie. Właśnie chciałem zatrzymywać, także idealnie, że akurat yy, tutaj twórca materiału też zrobił też taki przerywnik. Dobra, trzy rzeczy. Pierwsza, ta, która jest w sumie najkrótsza do omówienia, czyli po ograniu Darkest Dungeona będziemy ogrywać pierwszą część Kingdom Come Deliverance, żeby się przygotować na Kingdom Come Deliverance dwa, który będzie wychodził w lutym. Także to tak a propos. Kolejna rzecz, to jeśli chodzi właśnie o kolory, właśnie to co wspomniał, czyli właśnie ta czerwień, to te kolory od razu się nam rzucają w oczy. I to samo jest na przykład z żółtym, takim bardzo jaskrawym, mocnym żółtym, to on się od razu nam wchodzi w oko. I to samo z zielonym. Te kolory, jak są takie jasne, na jakimś takim ciemniejszym tle, one od razu wchodzą nam w oczy. To jest... Od razu wychwytujemy to. Więc y, teraz faktycznie widać, że ten kolor jest strasznie ważny. I na przykład mamy grę, która jest czarno-biała. Hatred. To jest gra totalnie czarno-biała. Jednakże tam są, jest jeden chyba kolor inny i to jest yy, czerwony, taki czerwono-żółty, ponieważ jeśli coś się pali, to faktycznie widzimy kolor właśnie tego palenia, tego ognia. I to jest chyba jedyny kolor, który występuje w tej grze. Reszty chyba kolorów nie ma, reszta jest, cała ta gra jest czarno-biała. I widać, że autorzy chcieli po prostu podkreślić, co się pali, a co się nie pali. Przez to pokazanie ognia dalej na tej grafice czarno-białej byłoby no dosyć mało widoczne. A tak, przez to, że mamy id- wi- wi- bo język mi się poplątał, widok izometryczny i do tego narzucony ten kolor ten, tego ognia właśnie, to wi- widzimy, gdzie nie chcemy iść, albo raczej w co nie chcemy wdepnąć. Także no, kurde, faktycznie kolor totalnie ważna rzecz. Choć Hatred tak nie, niezbyt też w sumie osiągnęło sukces, <laughs> ale to raczej też przez swoje kontrowersje, jakie wzbudziła ta gra. E, jakby nie patrzeć, dalej ludzie bardziej kojarzą Postala, a nie Hatred. Także no, ale to właśnie Postal też był kolorowy i to też trzeba zwrócić na to też uwagę, że Hatred było czarno-białe i to też bardzo sprawiało, mi się wydaje, takie wrażenie, że ludzie nie do końca chcieli w to, też w to grać. Poza, wiadomo, całą oprawą w ogóle klimatyczną, że tak <laughs> nazwę, ten klimat, który był w tej grze, był no prostolinijny. Tam mamy wejść, zrobić swoje, wyjść i co mapę jest totalnie to samo. Tam nie ma nawet zbytnio progresji, z tego co kojarzę.
Gdyby ktoś mnie spytał, co tworzy klimat w danej grze, to odpowiedzieć bym musiał, że wiele czynników, takich jak fabuła, grafika czy muzyka. Częstym zabiegiem stosowanym przez twórców jest odpowiednie dobranie kolorów tak, aby odpowiadały ich wyobrażeniu klimatu w danej grze.
O, muzyka.
Graficy koncepcyjni często tworzą spójną paletę barw po to, by uzyskać jednolity wizualnie świat. Grając w gry post-apo możemy zauważyć, że dominują pewne charakterystyczne kolory, niezależnie od tego, jaki metaforyczny koniec świata przedstawiają. W zbiorowej świadomości sceneria postapokaliptyczna musi różnić się od tej tętniącej życiem.
Często, aby oddać klimat upadku cywilizacji ludzkiej, przedstawia się jałowe pustkowia, na których praktycznie zamarło życie. Zatem, aby gracze wierzyli, że grają w niemalże martwy świat, muszą widzieć odpowiednie kolory, z którymi kojarzy mi się dystopijny upadek ludzkiej cywilizacji. W serii gier Metro możemy podziwiać zniszczoną Moskwę oraz postnuklearne klaustrofobiczne tunele metra. Dzięki wykorzystaniu szarawych, wyblakłych barw mamy wrażenie, że świat w grze jest martwy i odczuć można uczucie smutku oraz depresji. Nieco inaczej sytuacja wygląda w przypadku gier osadzonych w realiach drugiej wojny światowej. Aby jak najlepiej oddać sytuację panującą na froncie, twórcy poprzez odpowiednie barwy starają się stworzyć jak najlepszy klimat.
Zauważcie w ogóle, że to samo jest w Darkestie, jeśli chodzi właśnie o kolory. Teraz to, co on nawet powiedział, że wszystkie inne dun- dungeony, które są w Darkest Dungeonie, są faktycznie mroczne. Zwłaszcza jak nam gasi się światło, to już w ogóle. <laughs> Ale nawet, po, nawet pomijając, yy, jeśli chodzi o światło, nawet jeśli mamy zapalone światło, to wszystkie te dungeony są mroczne. Są faktycznie ten, to tło, jakie mamy za swoimi postaciami, jest zazwyczaj ciemniejsze, że tak to nazwę. Choć no, potrafią być tam jakieś jaskrawe kolory, potrafi tam być trochę żółci na przykład, trochę pomarańczowego takiego koloru, przez co faktycznie czujemy taką lekką grozę, ale nie aż tak bardzo. Jednakże, jeśli wchodzimy do ostatniego lochu, czyli do Darkest Dungeona, to tam już faktycznie boimy się tego, bo tam mamy tło stworzone tylko i wyłącznie z koloru czerwonego, takiego krwistego czerwonego i czarnego. My tam nie tylko czujemy grozę, że tam może się coś stać z naszymi postaciami, ale też totalny strach. My się boimy wejść do następnego pomieszczenia tylko i wyłącznie dlatego, że tam może po prostu czekać już no koniec naszej wyprawy, nie? <laughs> Także kolory, jeśli chodzi o nawet właśnie takiego Darkest Dungeona, sprawiają, że my czujemy przeogromny strach. Przeogromny strach, naprawdę.
Na froncie, twórcy poprzez odpowiednie barwy starają się stworzyć jak najlepszy klimat. W przypadku Call of Duty World at War studio Treyarch postanowiło zmienić nieco paletę barw w taki sposób, aby gracz miał wrażenie, że druga wojna światowa była piekłem i ogólnie horrorem, w którym nikt nie chce uczestniczyć. W grze wykorzystano proste barwy, brązową oraz szarą. Zamiast stworzyć grę, która kolorystycznie byłaby podobna do świata rzeczywistego, twórcy postanowili wykorzystać paletę barw, która jak najlepiej oddawałaby koszmar największego konfliktu w historii ludzkości. Nieco inną drogą podążyli twórcy Brothers in Arms Hell's Highway z tego samego roku. Odrzucając nieco hollywoodzkie podejście do przedstawiania akcji, oferując jednocześnie bardziej taktyczną rozgrywkę oraz bliższe rzeczywistości oddanie kolorystyki. W grze czuć mocno klimat znany z serialu Kompania Braci. Studio Gearbox starało się oddać jak najlepiej realia niesławnej operacji Market Garden. Wykorzystanie w miarę naturalnej palety barw sprawiło, że gra wyróżniała się na tle konkurencji, gdzie dominowały brązowe barwy. Choć w Brothers in Arms wykorzystano naturalną paletę barw, to nie są one przesycone jak w najnowszych produkcjach poświęconych drugiej wojnie światowej.
Nasze wyobrażenie na temat największego konfliktu w historii bierze się w dużej mierze z kilku filmów, w których wykorzystano podobną do siebie tonację barw. Dla przykładu w Sniper Elite trzy i cztery akcja rozgrywki przenosi nas odpowiednio do północnej Afryki oraz słonecznych Włoch. Z trudem doszukiwać się tutaj można szarawych czy brudnych barw z racji na fakt, że wyżej wymienione obszary raczej nie kojarzą nam się z pochmurną i szarą tonacją.
W trójkę i czwórkę nie grałem, ale grałem chyba tylko, w, to był chyba Sniper Elite chyba V dwa, to się tak chyba nazywało. To tam, no tam było właśnie czasy drugiej wojny światowej, jak pamiętam. Chyba w ogóle autor chyba o tym w ogóle wspomni, skoro zaczął w ogóle ten temat. Ale tam pamiętam, że właśnie była totalna szarość, nie? I to było widać, że, mm, że te kolory były totalnie właśnie takie ciemne, szare. No, widać było tą właśnie grozę tych czasów, jakie właśnie były. Jeśli, znaczy, jaka ta gra od, miała nam przekazać, i właśnie tej drugiej wojny światowej.
Pomijając już aspekt drugiej wojny światowej, przenieśmy się teraz do starożytnej Grecji. Niezależnie od tego, czy mamy czasy bliższe naszej rzeczywistości, czy oddalone o tysiąclecia, to wyobrażenie na temat ciepłych lokacji zawsze będzie takie same.
O, a jednak nie powiedział.
Nie sposób wyobrazić sobie słoneczne winnice gdzieś w epoce hellenistycznej w innych kolorach niż ciepłych i często o wysokim nasyceniu. Właśnie w taki sposób twórcy Assassin's Creed Odyssey starali się oddać klimat antycznej Grecji. W większości eksplorując starożytne wyspy, podziwiać będziemy piękne krajobrazy mocno ogrzane słońcem. Jednak pomimo, że wyobrażamy sobie Grecję jako słoneczny archipelag wysp, to twórcy postanowili stworzyć pewną sekwencję, gdzie z trudem doszukiwać się można beztroskiej przygody. Mianowicie w misji A ulice spłynęły czerwienią, Ateny nawiedziła zaraza, powodując śmierć wielu mieszkańców. W takim wypadku trudno eksplorować antyczne uliczki w mocno nasyconych kolorach z racji tego, że na naszych oczach dzieje się tragedia. Dlatego twórcy postanowili w tej jedynej sekwencji nieco zmienić tonację barw w taki sposób, aby gracz odczuł, że nie bierze udziału w pogodnej opowieści. Jasne i ciepłe barwy ustąpiły miejsca tym nieco bardziej szarawym, powodując ponury klimat.
Jeny, ale spójrzcie w ogóle, jak to od razu czuć. Czuć właśnie ten... Czuć ten klimat, dosłownie, to właśnie o czym on mówi. Ten klimat, wystarczy tylko zmienić kontrast. Tu jest zmieniony kontrast i troszeczkę nałożonych tych szarych kolorów. I to sprawia, że już czujemy zupełnie inny klimat, jaka, jaki panuje w tej grze. W The Saboteuru fajnie zastosowano funkcję kolorów, jak na swoje czasy. Właśnie! Ja powiedziałem o Hatred, a nie powiedziałem o The Saboteur, ale faktycznie w The Saboteur to też te kolory były świetnie zaprezentowane. Że jeśli były dane po prostu miasta, w sensie nie miasto, dana tam lokacja, dana chyba część, tam dzielnica chyba w mieście, była pod panowaniem właśnie armii, to mieliśmy czarno-biały cały ekran, a jak przejmowaliśmy ten dany, daną dzielnicę w mieście, w sensie po przejęciu, to jakby gra nabierała kolorów w tej dzielnicy. To było też świetne, faktycznie. Zapomniałem w ogóle o The Saboteur, ale no, to właśnie to zastosowanie tych właśnie funkcji kolorów było świetnie wykonane właśnie w The Saboteur tak naprawdę. Właśnie zapowiedziałem o Hatred, a zapomniałem o The Saboteur, a to jest świetna gra, jeśli chodzi właśnie o grę kolorów, można tak powiedzieć.
I ciepłe barwy ustąpiły miejsca tym nieco bardziej szarawym, powodując ponury klimat. Jak widzimy, kolor może być jednym z najistotniejszych elementów tworzących klimat gry. Jednak oprócz atmosfery kolorystyka może pełnić również inne funkcje. Grając w najnowsze gry zapewne spotkaliście się z sytuacją, kiedy ekran został zalany niepotrzebnymi znacznikami oraz przesadnie rozbudowanym H U D-em. Tego typu zabiegi często utrudniają w pełni czerpanie przyjemności z rozrywki z racji na fakt, że rozbijają imersję. Są jednak produkcje, które starały się podejść do tego tematu nieco inaczej. Tak w Dead Space nie uświadczymy klasycznego paska życia w którymś z rogów ekranu. Aby sprawdzić, w jakim stanie jest Isaac, musimy spojrzeć na jego kombinezon, gdzie wyświetlany jest stan zdrowia. Wykorzystanie w taki sposób kontrastowych kolorów sprawia, że możemy bez problemu identyfikować stan, w którym znajduje się nasz inżynier oraz ile jeszcze amunicji mu pozostało. Podobny sposób wykorzystania koloru jako komunikatora zaobserwować możemy w grach z serii Metro. W trakcie rozgrywki nie uświadczymy rozbudowanego H U D-a. Większość ważnych dla nas informacji znajdziemy na nadgarstku naszego protagonisty. Niebieskie światło na zegarku informuje nas, czy jesteśmy widoczni dla wroga i tak, jeżeli znajdujemy się w ukryciu, to wówczas światło się wyłącza. Pomimo tego, że zegarek jest małym punktem na ekranie, nasze oczy od razu kierują się w jego stronę, gdyż użyte jasne kolory wyróżniają go na tle szarych lokacji. Nieco inną formę komunikatora kolory odgrywają w serii BioShock. Podróż po podwodnym mieście Rapture ułatwiają nam obiekty, których kolory wyróżniają się w mrocznych i ciemnych korytarzach. Często za drogowskaz robią podświetlone obiekty znajdujące się nieopodal kierunku, w którym musimy podążać. W grze nie uświadczymy latarki, dlatego odruchowo kierujemy się w stronę, która jest odpowiednio oświetlona. Dzięki takiemu wykorzystaniu kolorów jesteśmy w stanie wczuć się w grę, jednocześnie nie będąc ciągle rozpraszanymi przez często pojawiające się znaczniki, czy to na mapie, czy na ekranie głównym. Jak widzimy, kolory w grach mogą pełnić podobne funkcje co w malarstwie. Od wydawałoby się najistotniejszych, czyli budowania klimatu i nastroju, aż do skupienia wzroku graczy w jednym punkcie.
Ej, ale w sumie to sytuacja wygląda tak, że w dzisiejszych grach bardzo często stosuje się takie podświetlanie, właśnie nawet to, co on powiedział, że jeśli jakiś przedmiot jest interaktywny, to on się podświetla. To też jest w sumie zagranie kolorów, jakby nie patrzeć. Na przykład, nie wiem, jakieś skrzynki w grach takich typowo singleplayerowych potrafią się podświetlać, żeby gracz widział, gdzie, gdzie ma iść dosłownie. No, kurde, też ciekawy w ogóle zabieg tych kolorów.